Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek Morderca, jest ze mną Guga, Piotrek,
Jestem.
Jestem.
Undecided i Tomek dziewięćdziesiąt.
Jestem!
Jestem!
Tak, Piotrek z tej, z tej strony Gosia, Guga Gamerka z si, Tomek dziewięćdziesiąt z
No nie.
Gosia!
si, Undecided mniam, mniam to tylko moje może być, więc uważaj sobie. E, także słuchajcie, dzisiaj taki randomik z D B D, ostatnio mamy na to parcie szkł, na szkło i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle.
Papy.
Tak, bo gra jest poprawiona wreszcie.
Tak.
Tak, więc u wszystkich, tak, u wszystkich na kanałach mniej więcej się pojawiają jakieś tam odcinki randomowe i tak dalej, i tak dalej, więc możecie iść, tak, możecie iść
Rok czekania. Naszej ekipy.
Mhm.
zobaczyć. Kto nie dał redy? Piotrek Happy.
No oczywiście.
O!
No bo to dlatego on chce być murzynką.
No. <laughs>
Być zawsze ostatni.
One są nigdy ready.
I ja powiem tylko
Nie, bo one są
One nigdy nie mają dość.
tyle.
ciemne. One są ciemne.
Zabijam moim ulubionym mordercą.
Czyli?
O nie.
Czyli?
No, zobaczycie.
Pu.
Ja coś czuję, że...
No nie jesteś króliczkiem naprawdę?
Pedofilem tym.
Hmm.
No.
Pedofil.
Jak nic.
On lubi
Bądź
Nie.
piwnicę.
króliczkiem,
Uuu, ale mam
Dobra, zanim się zacznie,
Wojtek.
dziwną tą.
zanim się zacznie, stawiamy, kim jest Wojtek.
Wojt...
Jakim mordercą?
Dla mnie...
Pedofil.
Dla mnie... Nie, dla mnie będzie tą pielęgniarą chyba. Czy ona jest płatna?
Nie, tą, tą wiedźmą taką, to te, te X-y stawia.
No, tak, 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 o to mi chodziło właśnie, tak.
O, też może być, no.
<laughs>
Ja myślę, że jest tym.
Albo dzwonem może być, wiecie, uderz w dzwona.
Mańkiem?
O, tak. W sumie tak.
Nie.
No to się zastanówcie.
A Michaelem? Michael.
Nie mam Michaela.
Nie ma Michaela.
A, nie masz. No to tym z piłą będzie nas
Mm-mm.
Mm.
rżnął.
Znowu ta sama fapa.
Ja się rżnąć nie dam.
<gasps> Ale jazda, znowu ta sama mapa.
Papa. Znowu fapa, fapa mapa.
Mhm.
Ta mapa jest genialna.
Tak, bardzo ładna.
Guga jeszcze mówiła kiedyś, że grała na takiej mapie jakby, jakby ulica z domami, coś takiego.
Tak,
Tak, tak, tak.
Mnie się, słuchajcie, mnie się ta mapa
ona jest okropna.
To ona jest okropna.
nigdy nie zdarzyła. Ja nigdy na tej
Mhm.
Ja mi się też nie zdarzyło.
mapie nie, nigdy,
Naprawdę?
Mi też nigdy.
nigdy.
To jest okropna.
O, Mudzynka. <laughs>
O,
Muji, mu,
Siema.
hello!
muji, muji, muji.
Cześć! Mudzi, mudzi, mudzi.
<laughs> Mudzi, mudzi.
Cip, cip, taś, taś.
Taś, taś. Ej, ale... Dobra, nieważne co.
<laughs> Guga tak?
Ej, dlaczego? A dlaczego to tak...
Co tak?
Ej, zrobili z innej strony wyjście, no.
Hm?
Dobra, nieważne do czego, ale inaczej jest tam.
Ej, on jest ten z prądem!
Uuu.
Prąd?
O nie, ten
A tu można go mieć?
A ty masz prąda?
beznadziejny.
Nie mam nikogo z prądem.
Ły.
Masz prąda?
Ej, to czemu mnie prąd poraził?
A ja nie wiem, czemu cię prąd poraził.
Wojtek, nie silniej.
Ej, co on nam zrobił? Ej, on nam coś zrobił, bo się na czerwono paliło.
Tak. Ej, co? Wojtek, czytuchu.
<laughs>
Ej, nie, on wziął jakiegoś perka, który nas pieści.
Ej.
Wojtek, proszę wyjść z game moda. Proszę ten...
Piotrka Happy
A Happy ma...
O nie.
wywaliło właśnie.
Pięknie.
Także Piotruś się nie załapie na nagranie.
O nie.
Niestety.
<laughs> Czakry zostały prze przekroczone.
Niestety.
Zablokowałem na maksa, na ament.
Tak.
Tak.
<laughs>
Z kim ja tutaj naprawiam silnik?
A zimną.
O!
Ja nie wiem, ale Wojtek coś zrobił, że ten silnik strasznie wolno się ładuje.
Wolno tak, on nas popieści.
Znaczy ten...
On jest dzwonem! Guga, uciekaj!
Także żegnamy Piotrusia.
A! Zostaw mnie!
On jest dzwonem.
Wiedziałem, że będzie dzwonkiem.
<laughs> Wiedziałem, że będzie dzwonił.
Po prostu lubi dzwony, no.
No lubię.
Nie da się ukryć.
Chodź.
No i dupa.
Robaczku.
Maciej, gdzie ty jesteś?
No leżę. Znaczy
No nie
Już?
nie się.
widzisz?
Dobra, ja kończę silnik.
A co zrobiłeś, Wojtek, że to tak wolno?
Ta.
Maperka.
O, Piotruś wrócił.
Ta.
Hello, hello.
Ej, słuchajcie, ja wiszę.
No, widzę, ale jestem z daleko.
Zaraz cię będziemy brać, czekaj. Uno momento.
Por favore.
No to to jest cyrk, żart i nie wiem co jeszcze.
Bu.
Hmm.
Wojtek? Gdzie jesteś?
Tak.
<laughs> Przyszłeś tu czy nie? Wojtek.
Słucham.
Przyszłeś tam czy nie?
Uciekłeś?
No, uciekli mi.
A, ale nie, czy przyszłeś do mnie?
Nie.
Nie, on nas złapał.
Napra- naprawdę?
Mhm.
Dobra, to jestem y, trochę bezpieczna. Ej, nie!
Jezus Maria! Co ja zrobiłem?
Dzień dobry, Tomuś.
Boże jedyny.
Stój, chodź.
Mhm. Dawaj mnie tu.
Ja się ciebie przestraszyłam, Maciek, wiesz?
Ja się ciebie też przestraszyłem. <laughs>
Bo jeszcze ten, my się
Jezu.
Tak.
przestraszyliśmy, a Tomek krzyknął.
No.
No, dlatego się przestraszyłam. No jak Tomek, no?
A tu wisi.
Mówiłam, że no, Wojtek nas wszystkich kilim.
To.
Tak.
No bo ja ratowałem Maćka.
Dzięki, Guguś.
To było do przewidzenia.
No. Bo tam jest ten, wiesz, ten taki, a dobra, nieważne.
Mhm.
<clears throat> Wojtek.
Słucham.
Nie bądź taki dla nas ostry.
Ty tym, ty tym, ty tym, ty tym, ty tym. Mógłbyś ode mnie odejść?
A bo to jest cudo, bo pilnuję tych. Pilnuję sobie ludzi.
Nie pilnuję, ja chodzę, przepraszam bardzo, dookoła.
Pilnujesz, no, no, pilnujesz wokół, ty cwaniaczku.
Halo, halo.
Ta.
No to...
No nie pilnuj go!
Wojtek, ja ci nie ucieknę.
Daj nam szansę.
Wiem.
No super.
Oj.
Mm-mm. Jak ty maszujesz tą klawiaturę?
No, palcami.
<laughs> Guga.
Znaczy...
Guga! No kurde, będzie mnie goniła bitch.
Don't do this to me, please, Wojtek.
Ej, panowie i jedna pani.
Bitch.
Mam jeszcze cztery silniki.
No właśnie o to chodzi, że no z Wojtkiem tak się nie da.
Ja go zablokowałem, słuchajcie.
Łatwo. Ja krwawię.
Krwawię.
<laughs> By trzeba było tak jakoś coś ogarnąć, to
<laughs>
Możesz mi zostawić, są inni gracze.
się... <laughs>
Mhm, ładnie leżysz.
Ładnie leży, no nie wierzę. How can this happen?
Chodź, Maciuś.
Jak cię wziął w ogóle?
Ja pierkur. A ty wisiałeś już, Maciek?
Tak.
Nie.
Mm.
W ogóle jak się wolno naprawia, wiecie co? Państwo.
Gdzie on cię powiesił?
Jak ty krzyczysz?
Nicy chyba.
Mhm. Mhm.
Tak?
Tak.
Super, tak daleko.
Masz fapanie?
Mam.
Hmm. Jak to?
No jaka...
Ha?
<laughs> Daj mu się zwinglować, Wojtek. <laughs> Daj. Guga Gametka cię prosi.
<laughs>
<laughs> No weź, daj. To nie może tak się wydarzyć.
Kuźwa!
Tomek!
Już?
Uciekaj, uciekaj!
No weź, Wojtek, Lucyfer, a idź stąd.
Dzień dobry.
<laughs> Dobra, to weź się daj ten.
Gdzie ty się cofasz? Halo,
<laughs> No
Daj, daj.
Maciek.
zostaw mnie!
Halo, nie, Maciu, nie, mój drogi chłopcze, idziesz tutaj.
Daj mu się zwiglować.
Wiesz, że teraz, wiesz, że teraz zginę?
Guga, w tobie cała nadzieja.
Na haczyk.
Unwo.
Zginiesz?
Tak.
No dobrze, to cię troszeczkę jeszcze pomęczę. Wykrwaw się.
To były, to jest trzeci raz.
No, pomęcz się.
Ja wam się dam poleczyć.
No weź!
Weź pomacać ci na mnie dasz? No i wziął mnie w ogóle.
Nie. No ja pierkur. No ja pierkur.
Chodź tu.
Ja już też fapiłem.
Dżownica, no.
No to będziesz fapić jeszcze raz.
On jest za dobry.
No mówię, Wojtek, jeszcze z perkami, to już w ogóle. Jeszcze ty, Piotrek, nas opuściłeś.
Ja sobie... Maciek, ma, Maciek, so, Maciek sobie...
Jak mogłeś?
No.
To tu sobie... Aha.
No.
No mówiłem, że już fapiłem.
No.
Gugu.
Teraz przynajmniej wiem, że Wojtek mnie nie lubi.
Good, good.
Where are you?
Nie ma mnie. Nie ma mnie do piecenia chleba. Nie ma mnie. <laughs>
Guga, chodź tu.
Gdzie? A może lepiej chodź, idźmy.
Do mnie.
A gdzie ty poszłeś?
Maciek, jak on jest ko...
A on tu jest! On tu jest, widzę!
Gdzie?
O, Maćka.
No znowu się na mnie uwzięła parówka jedna. Idź stąd.
No oczywiście.
Ja pierkur.
Ja nie chcę się tą pieścić teraz.
No dobra. <laughs> Coś czuję, że to prze...
Aha.
prze... no.
Dobrze.
Jestem y, uszkodzona.
O, zwiałem.
Tak?
No.
Z tego, jak jesteśmy uszkodzeni. I ty i ja.
No i, ale ja się naprawię, bo ja mam apteczkę.
Do tego mamy cztery silniki.
Ja się naprawię. Maciek nosi części zamienne.
<clears throat>
Tak.
Części zamienne.
Protezy.
Mi.
Wojtek, gdzie jesteś?
Tobą się nie pieszczę.
On się czai, na pewno.
Ahaha.
Uuu.
Ja coś czuję, że Wojtek zaraz przyjdzie. Ja się boję trochę. <laughs>
Potrzebuję silnika teraz, jak nic.
Hmm.
No. A najlepsze jest to, że one są wszystkie...
Tak gdzieś...
Na prawo masz, na prawo masz.
I need a silnik.
Anita silnik... E... Nie wiem, czy to dobrze.
O!
Siema. Wiecie co?
No.
Prawie jak w tym serialu Zerwane Więzi.
Tak.
Ej, patrz Maciek w którąś... Ej, ja w...
Patrzę.
widziałam coś. Widziałam Wojtka cień.
Mm.
<laughs>
Wzięłam Wojtka cień.
No.
Widziałam Wojtka
Nie ma go tutaj.
Nie, idzie, idzie, idzie.
cień.
Ja!
Idzie, idzie, uciekaj.
Gdzie?
Do góry wzbił się niczym wiatr.
No widziałam cień, był niewidzialny. No i idź wolno tu, kuiwa. Nie, nie.
A!
<laughs>
On tu jest! Kurde, no.
Jezu święty.
Jakie, jakie piski. Jesus Christ.
Weź.
No idź stąd!
Dobra.
Ała, się zmęczyłem. Puść mnie.
Wojtek.
Weź ty swoje berło mocy, odejdź ode mnie.
Nie, ja mam teraz ochotę na tuli tuli.
Tuli, tuli.
Tuli tu nie ma.
Hmm, tu tu nie ma.
Kuźwa mać.
Tula, aby dołączyć, wciśnij M.
Tak.
<laughs>
Dokładnie. Ej, a ile, od ilu jest ten? Jak tam się wchodzi?
No Jezu, no będzie paru fragmentów. O kurde, się zbloczyłem.
Yy, od ilu je, otwiera się klapa?
Brawo.
Kurde. Klapa, o jeszcze.
Jak zostajesz chyba sama.
Nie, mogą być. Klapa jest jak dwie osoby są, to wtedy masz... Aha.
Tylko co wtedy?
No nie, no come on,
Chodź tu.
No Jezus, ja nie chcę się tą tulić.
no.
Dobrze, nie interesuje mnie to.
Ja pierkur. Nie, ja stwierdzam, że Wojtek jeszcze z tymi perkami to on jest za dobry.
Tak. A powinien bez perków grać.
Tak, bez perków, no, no, no.
Nie chcesz się tulić, to ja cię w ogóle nie chcę.
On jako jedyny. No i dupa, to już się otworzyło?
Zapamiętam.
Guguś, znalazłaś klapę?
Zapamiętam.
No właśnie o to chodzi, że ja nie.
Aha.
<laughs>
No to trzy silniki musisz zrobić.
Ja muszę zginąć, poczekajcie, bo jeszcze... O, teraz, teraz masz klapę.
Ale gdzie? No to <laughs> po co?
Hmm.
Okej.
Gdzie? Przecież ta mapa jest za bardzo krzaczasta. Ja zginę marnie, on mnie tylko raz pijdojnie i po mnie.
Hmm.
Gdzie macie pomysł, że jest klapa?
Może silnik zrób. To tylko trzy.
Ale to trzy, no to ja nie dam rady. No co ty, jeszcze jestem pijdojnięta.
<laughs> Jeszcze lepiej do nie da.
<laughs>
<laughs>
Halo Maciek.
No, no co?
No co?
Jajeczko.
No, jajeczko. Idź się na haku powieś, ty.
Ja nie muszę.
Guguś, ja myślę, że chyba bardziej na środku będzie.
Myślisz?
Ale wiecie, to, to jest bardzo
Tak.
A wiesz, jak mówisz, że na środku to yy, pan Wojtek też pójdzie na środek?
randomowo i to... Mm.
<laughs>
<laughs>
I się zacznie, sam bada.
Cześć, Kruszynko.
Ale nie chcę nic mówić, ale słyszę, jak harczy.
Kurczę.
Wojtek, Wojtek, ja cię nie widzę, ale ja cię słyszę.
Ale cię, ale cię czuję.
A cię czuję.
No tu, widziałem, nie, nie!
Guga, uciekaj!
Jakiś zboczył. Nie tę stronę, w drugą, w drugą.
Jezu. Jezu.
I się zbloczyłaś.
<laughs>
Ja pierkur.
Dzień dobry.
No nie.
Dzień dobry.
Ale się przestraszyłam, bo już tam... Nie.
<clears throat> Chodź. Chcesz się przejść na spacer, czy od razu na hak?
Weź. A, zależy jak lubisz.
No to pójdziemy na dłuższy. Na, na, na.
O!
Skoro wszystkich tak, skoro wszystkich tak wziąłem i przetegowałem na troszkę dłuż, dłużej.
<laughs> Aż mi się gorąco zrobiło, ja pierkur, wiesz co, Wojtek?
Tak?
No weź, no.
No to na ten dalszy troszkę haczek, proszę bardzo.
Czyli jak Guga, Guta już ciepło, to gra wstępna zaliczona.
Dupa. <laughs> Me.
Hmm.
Cześć.
<laughs> Już nie spadnę, nie? Dobra, ginę. <laughs> Ale dupa.
Oh yeah.
Wiedziałam, że Wojtek to tak nam zrobi. No jeszcze ciężej by było, no.
Znaczy jakby Piotrka nie wywaliło, to byłoby ciężej, ale tak, Piotruś niestety internety, więc...
No.
Ale Piotrek podpisał ten...
No, kochana pomarańcza.
E, tak, z, z Wojtkiem.
Cyrograf.
Tak.
Tak, dokładnie.
Mhm.
<laughs>
Wojtek mi powiedział,
Pięknie.
Ten duszę.
wyjdź, bo inaczej nie będzie wsparcia.
<laughs> No dobra, słuchajcie, kolejny, kolejny random za nami.
<laughs>
Mam wielką nadzieję, że wam się podobało i będzie, jeżeli chcecie więcej D B D, to dajcie znać w komentarzu i zostawcie też łapkę w górę. Wpadajcie też do wszystkich innych na kanały, bo u każdego jest inna perspektywa, inny mecz, więc jest super pięknie, hiper fajnie. Ze mną była po kolei, tak jak już jest tabela wyników, Maciek.
Aha, była.
By
Dziękuję, byłam.
Znaczy była w sensie ekipa, Maciek.
była Maciek.
Byłem.
Guga.
Jest, byłam.
<laughs> Jestem, byłam Tomek dziewięćdziesiąt.
Byłem.
No i Happy e, Disconnected.
<laughs>
Disconnected, ale byłem.
Ale chyba ci mogę dać minusa, pardon, ci minusa.
Guga nie... Gu, Guga, such, such nie będę this time.
Za co?
<laughs> Ja też mogę dać, o.
Ja też.
Halo Maciek.
Ej, bo mnie zaraz
Maciek, do,
Łapka w dół.
zbanują.
do you love me?
I do.
Okej, dobra. To można reportować, tak.
Ale ej, słuchajcie, może, może... Tak!
Także dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, cześć i pa
Pa, pa!
Pa, pa!
pa!
Pa.